A więc jest wreszcie. czterdzieści paczek halloweenowych. Wszystkie kontrakty zrobione. I tydzień grania po to, żeby zobaczyć taką stronę. Ja wszystkie kontrakty zrobiłem, żeby nie było. To mam zrobione, tylko muszę zrobić magiczną sztuczkę. O, no i tak, zrobione, zrobione. Z karnawałem i Helltower się męczyłem, bo na Helltower nie mogłem skończyć rundy i nie mogłem kontraktu przesłać. Musiałem grać miliony lat, godzin. Mapy społeczności też wszystkie zrobione. Kilka map było, których, które mi się bardzo nie podobały. I to chyba... Yy, ta mapa mi się bardzo nie podobała. Ta mapa była okropna. I problem to miałem z tym, z Helltower i z Ghost Fortem, bo na tych dwóch mapach długo musiałem grać, bo rundy nie mogłem skończyć. Ale dobra, wszystkie kontakty mam zrobione. Nie na y, wszystkie gwiazdki, bo y, y, nie ma po co. I mam zrobione to. Y, tak, y, no. <laughs> czterdzieści paczek halloweenowych zrobione. I teraz nie wiem, co otworzyć. Mam kilka rzeczy, które chcę dostać, ale... Chwila. Dobra, jest. Y... Mam zrobione wszystkie kontakty, nie wiem, co mam robić, chyba otwieram po prostu. Y... Dobra. Odtąd... Od początku czy od końca? Kurde, moje pierwsze Scream Fortress zrobione. Ja teraz nic nie robiłem, ja tryhardowałem te kontrakty. Nie jestem pierwszy, bo ludzie robią o wiele szybciej, ale to było męczące niektóre mapy dla mnie. Dobra. Uff, moje pierwsze Scream Fortress. Yy... Dobra. Otwieram. Będę otwierał od razu. I pierwsza rzecz. Ekwipunek egzo... O, ho, ho, ho. Ekwipunek egzorcysty. Fajne to. I strona księgi zaklęć. Yy, ja sobie zrobię taką magiczną sztuczkę. Ja będę dawał wszystkie czapki, które dostałem na miejsce tych skrzyń. Idę zobaczyć.
Ej, fajne. Podo- podobuje mnie się. Dobra. Druga paczka halloweenowa. Trochę tych paczek jest, no bo jest ich czterdzieści. Ale no, może będzie coś fajnego. Żelazna pięść. Kolejna księga zaklęć. Fajnie. Dobra. Co to jest? Nie wiem. O! No, nawet fajne. Dobra. To może... To otwieranie, ten opening może będzie trochę długi, ale nie interesuje mnie to. Jest! Dobra. Ja się cieszę dlatego, że ja to chciałem dropnąć. To jest czapka... To nie jest czapka z tą restrykcją halloweenową, to jest chyba zwykła czapka, ją nawet chyba skraftować można, ale ja to chciałem dostać i dropnąłem to. Jestem zadowolony. I ja jeszcze trupie rękawy chcę. Jak dostanę trupie rękawy, to będzie git. I chcę tego człowieka konsolę do Endga? Nie pamiętam, jak to się nazywało. Co to jest? Twarz na zamek błyskawiczny. I znowu księga zaklęć. O nie, to będzie okropne. To ch- chyba będzie okropne. Co to jest? Ale co to jest? Dobra. Piąta paczka. To będzie długo trwało. Dobra. Y twarzo... Twarzoplask. Już robimy na skaucie. Proszę bardzo. Fajne. Fajne. Podoba mi się. Ciekawa czapka. Tu większość, właśnie prawie wszystkie czapki mają tą restrykcję halloweenową, więc setów nie zrobię za bardzo z nimi, ale skrzydła cnoty, ja to mam. Ja to mam i to przekleństwo. I skrzynia. Ja to mam, to jest to. To są takie skrzydła. I ja to przekleństwo mam. A skąd to mam? Jak ja zaczynałem grać, to ja y, osiągnięcia. Wszedłem na serwer z osiągnięciami, bo z, bo zosta-, bo z, bo tak, wszedłem na serwer z osiągnięciami, bo y, nie chciało mi się osiągnięć robić. Teraz chce mi się, ale trudno. I był taki kocioł z podarunkami halloweenowymi. Ja to otworzyłem i dostałem to przekleństwo. I mam to samo. Ja to sobie przerobię, bo z-, ja teraz nie będę się bawił. Jak mi się jakaś czapka halloweenowa nie spodoba, to ja wtedy po prostu O, jest. Ja ją wtedy po prostu odbuduję i... Bo jak się połączy dwie czapki halloweenowe, to się dostaje jedną zwykłą. Więc jak mi się coś nie spodoba, albo będę miał duplikaty... Żelazna pięść przekleństwo! Drugi duplikat! Dobra. Ale przekleństwo mam. No to, to i to mogę odbudować. Dobra, pierwsze przekleństwo. Jest git. Może będzie coś fajnego. To długo będzie trwało, naprawdę. Otwieranie tak czterdziestu paczek. O nie. Ta gra chce, żebym był fulasem. <coughs> O nie. Zostanę fulasem. Ja nie będę miał tu miejsca już w eku. Będę musiał sobie trochę miejsce powiększyć, bo ja jeszcze mam szóstą stronę całą, ale mi się kończy. Sobie rozszerzacze trochę będę musiał kupić. Co to jest? Znowu kolejna strona. Magiczny najemnik. I to nie jest tylko na jedną klasę. Co to jest? Pokaż mi to. Ciekawe. Jak to wygląda na szpiegu? Czemu ja tu mam coś takiego? <laughs> Dobra, będę tego używał na szpiegu. Na pewno będę tego używał. Jestem pewien na sto procent. Dobra, dziesiąta paczka. Uwaga. Co będzie fajnego? Zostaję fulasem! Trzy itemy. Nice. Zostaję fulasem. Naprawdę. Twarz torbacza. Mm. Mogę się spodziewać tego, ale skrzynię chętnie przyjmę. Wymienię sobie zalefy. Bo ja nie chcę tych skrzyń otwierać. Wątpię, żebym Unusuala do dostał, dlatego sobie je wymienię, zalefy. Glizdo głowa, boję się, co to jest. Ciekawe. Naprawdę. Ciekawe. Jedenasta, dwunasta paczka. Dobra. Drugie przekleństwo. Nieznany małponauta i skrzynia. Ja wiem, co to jest. Tak, to jest coś takiego. M- może będę używał, nie wiem. E, chwila. Dobra, chyba działa. No ja miejsca już nie będę miał. No nie. Te strony chyba pousuwam, bo jak ja zrobię tą księgę zaklęć, wypełnię. Tam są tylko trzy strony potrzebne, to ja nie będę miał co z tamtymi zrobić. Je pousuwam. O! Miłosierna muszka. To jest fajne. Tego będę używał na pewno.
Co to jest za loadout? Dobra, użyję tego na tym, będzie ładnie. To mi się podoba, to jest ładne. I do szpiega. <coughs> Kaszel mam. Dobra. Yy, czternasta paczka chyba? Nie wiem. Jak... Przyrządy podpalacza i skrzynia. Chodź tu, Pyro. Czy ja mam tu wszędzie? Dobra. Walić. A to taka łapa jest. Ciekawie. Może zaraz jakąś paczkę od końca otworzę. Jak dostanę jakąś nawiedzoną duszę, będzie fajnie. Drobiowe dłonie. Bo nie. Nie to. O kurde, jak to wygląda. Dobra, dziwnie to wygląda. To wygląda bardzo dziwnie. Dobra, dostałem już dwie fuly czapki. I źle się z tym czuję. Co to jest? Tlepana... Tlepana botomizen? Co to jest? Jak to wygląda? Nie, nie to. To chcę. To mnie daj. A to ląduje tu. Ale ja potem będę musiał sobie zrobić miejsce wokół. Ho, ho, ho. Trzecia fuly czapka. Ognisty ogon przyżegacza. Jak to będzie wyglądało? Brimstone z Valoranta? Ale że z ogonem. Dobra. Jak dostanę jeszcze coś do tego, to z, z, ja z takim pyro będę grał do końca tego Halloween. Naprawdę. Maska skauta. No to maska skauta na snajperze niech będzie. Z, nie na snajperze, na kim? O, tu. Maska skauta to po prostu maska skauta. Jest twarz skauta w skrócie. Jak dostanę trupie rękawy, będzie fajnie, bo trupie trampki już mam i ich będę używał cały czas, bo one nie mają tej restrykcji. Twarzoplask. Trzeci duplikat. Mi się pomału skończy miejsce w eku. I to jest trochę problem. Manielka, smakołyk albo krytyk. O kurde, a to jest jako... To nie jest jako czapka, to jest jako item.
Tak. Ciekawie. Nie powiem. Dobra. Pierwsza połowa otworzona. Dwudziesta pierwsza paczka halloweenowa. Uwaga, co będzie? Kolejna full czapka. Co chyba można do full czapki zaliczyć. Eee. Jak to wygląda? Co to jest? Co to jest? Jak to wygląda? Czemu? Zob- No tu mam już halloweenowy set do skauta. Ale ja tych skrzyń mam. Oj, coś czuję, że dużo lepów będzie. Coś tak czuję. Przeczuwam. Znowu kolejny duplikat. I tu duplikat full czapki. Dobra, nie przygotowałem się na... Ja wiedziałem, że jak ja będę to otwierał, dostanę o wiele więcej itemów, ale za dużo tego dopię. Pustogłowy. Dobra, co to jest? Nawet fajne. Pasuje do Halloween. Ja jeszcze ani jednej nawiedzonej duszy nie dostałem. O kurde. Spługią... Splugawione szpony. Czytać nie umiem. Polski trudny być. Coś takiego. Fajnie, fajnie. <coughs> Ja chyba ani jednej duszy nie dropnę. Szkoda. Myślałem, że dropnę kilka tu. O! Projekt Manhattan. A z tego to się cieszę, bo to jest fajne. To jest Projekt Manhattan. Zaraz tu mi zacznie dawać itemy. A ja chcę tego uniknąć trochę. Chyba pousz- pousuwam te wszystkie skrzynie zimowe, bo one są mi i tak niepotrzebne i ja nic z nimi zrobić nie mogę. No nie, no nie wytrzymam zaraz. Ben, jestem fulasem. A, świetnie, świetnie. Cudownie, po prostu. Jestem zadowolony z tego. Łuskowe łapsko. To jest fajne. Chyba. No, fajne nawet. Dla mnie nie jest to znowu jakiś full item. Mm, no właśnie. Tu mi itemy teraz daje. Będę musiał sobie zrobić porządek z tym wszystkim.
Ta, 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 ta. Jest! Jest to, co chciałem dostać! Człowiek konsola. Tego na pewno będę używał. Jest! Elegancko. Dobra. Jestem prawie spełniony, tylko... A ta skrzynia niech już sobie tu będzie. Tylko jakąś nawiedzoną duszę chcę dalej, no dawać. Święty łowca. Chyba nie dostanę. Ale to jest fajna czapka. Jedna z lepszych czapek halloweenowych. Czy ja... Czy ty może... Dziękuję. Trzydziesta paczka. O. Kolejne przekleństwo. Diadem Wielkiej Księżej. Księżnej. Księżej? Księżnej. Dobrze. O nie, jak to wygląda. Dobra, ostatnie dziesięć paczek. Albo nie, otworzę teraz od końca jedną. Żadnej duszy nie mam. Pudło idioty. To jest specjalny przedmiot z Halloween z roku dwa tysiące jedenastego. Fajnie. Co to jest? Trochę mi smutno, bo nie mam żadnej duszy. Wątpię, żebym dropnął coś. Jak dropnę, to fajnie, ale nie ma szans. O! Twardogłowy osprzęt. To jest fajne. Też jedna z lepszych rzeczy do Pylo. Na halloweenowych. Oczywiście. Co ja zrobię z tym wszystkim? Bo czap czapki zostawiam, ale co ja mam z tym wszystkim zrobić? Chlupiące złote loki. Jak to wygląda? Aż mi nos zatkało. Mm. Strusia jazda bez trzymanki. Co to ma być? Struś. Fajne. Jak będę grał z snajperem, a teraz mało snajperem gram, to będę tego używał. O! To też jest fajne. Upiorna chusta.
Założę coś, żeby to było widać, o. Cokolwiek. O. Kozacki item. Ostatnie pięć paczek. Ło. No i tyle ze Skip Fortress. Kurczę kaptur. Fajnie. Yy, na kim? Ja to... Na medyku. Fajne. Ale jestem zawiedzony. Zawiedziony. Żadnej nawiedzonej duszy nie mam. Smutno mi. Sakralny świl. A mogę założyć na to... Założę mi to... O, mogę na to założyć... Mogę. Nie, do... Nie, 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 nie. Trzy paczki. I uwaga. Spalona spódnica. Dobra, zdejmuję to coś. Dobra, mam loadout do Spyro. <laughs> Ja tym będę grał. Nie jest aż takie złe. Dziwne jest, ale ja lubię takie rzeczy. Kolejna. Kolejne przekleństwo. Druga opinia. I do medyka. Fajnie. Uuu. Pierwszy raz to widzę. Fajne. I uwaga, ostatnia paczka halloweenowa. No, ja wszystko wywalę tu. Żebym miał tu miejsce. O. Ostatnia paczka. Uwaga, co będzie? I... Kapitan Kalmal. Co to ma być? A, fajne. No i koniec. Opening zrobiony. Yy, ja zobaczę, jakie duplikaty mam i ja odbuduję może kilka czapek jeszcze. Ale nie, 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 nie. Moment. Tylko gdzie ja to mam? Gdzie ja to coś mam? Znaleźć tego nie mogę. Jest. Wypełnię to coś. Czekaj, jak, jak, jak to działa? Bo nie wiem.
Czy na pewno chcesz włożyć tę stronę do księgi zaklęć? Usunię tową stronę zaklęć i ulepszę twoją księgę. Tak. No fajnie. Kolejne. No, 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 no. Kolejne. A już nie mogę? Mogę. Chwila. Yy, mogę te wszystkie strony tu wsadzić? Mogę.
To dziecko to się
Dobra. Problemy techniczne. Tak. Hmm. Pousuwam te wszystkie zimowe skrzynie chyba. I chyba posortuję plecak. Ja te wszystkie strony tu powkładam. Nie wiedziałem, że można wszystkie, ale zrobię to. Odbuduję te duplikaty czapek, które mam. Które to było? Odbuduj. A. Chyba nie odbuduję. Mam takie małe wrażenie. Żelazna pięść, a ja mam przekleństwo. Dobra. Coś chyba to zrobię tu. Nie wiem. A właśnie. Chwila, chwila, chwila. No właśnie. I teraz jest wszystko. Dobra. Idę ogarnąć sobie kół. No i... Jestem zawiedzony, zawiedziony, że za żadnej duszy nie dostałem, ale szkoda. Dobra. Do widzenia. I miłego z dalszego z Team Fortress. Dobrych kontaktów. Do widzenia.